Twój lęk jest jak tygrysek. Wyobraź sobie, że kiedyś przyszedł taki moment i na twojej wycieraczce usiadł taki słodki kociak. Taki tygrysik, ty, taki tyci, tyci słodziatki kociaczek. I wyobraź sobie, że go wzięłaś do domu. No i spoko, no karmiłaś go e, wszystkimi najlepszymi rzeczami, które miałaś, kawałkami wołowiny, e, najlepszymi kurczakami zagrodowymi. No i ten mały kotek robi się, zrobił się coraz większy. No i tak, no wiesz, już pół tuszy krowy trzeba mu było dać, żeby no nie warczał na ciebie. I z czasem się ten tygrys po prostu robi naprawdę duży. I co jest najgorsze i najtrudniejsze, że ten twój słodki przyjaciel, no to zaczyna od ciebie wymagać coraz więcej i więcej tego jedzenia. Więcej. No i tak nieprzyjemnie warczy w twoją stronę, grożąc ci, że może ci się coś stać, jak go nie dasz mu tego, czego chce od ciebie. I tak jest właśnie z lękiem. I teraz pytanie, co zrobisz ze swoim tygrysem? Czy jesteś gotowa jednak może puścić go wolno, zamiast go trzymać w domu? Jaki wielki jest twój tygrys na dzień dzisiejszy? Czy jesteś gotowa się z nim pożegnać i opowiedzieć pa, do zobaczenia, a może i nie? Daj znać w komentarzu.